Cześć widzowie, witam Was na kanale Martynka.
Martynka.
Dzisiaj upieczemy sobie chlebek bananowy z trzech bananów. Nie mam przepisu, ale mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Dodam to, co mam po prostu. Nie ma bardziej satysfakcjonującej rzeczy niż zużywanie wszystkich produktów z lodówki. Nie wiem, czy też tak macie. Ogólnie moja mama dzisiaj do mnie zadzwoniła i powiedziała, że jej koleżanki z pracy mnie oglądają i chcą, żebym coś nagrała. No i to mnie zmotywowało do nagrania, więc pozdrawiam wszystkich i szczególnie te koleżanki mojej mamy. W ogóle wyciągnęłam ostatnio z szafy taki oto aparacik. Teraz właśnie nagrywam statyw nim i moim zdaniem on ma bardzo fajny vibe, czy nie? No nie wiem. On jest chyba trochę popsuty, bo cały czas się świeci, że jest bateria rozładowana, a wcale nie jest. Także tutaj mamy bananki, właśnie będę je rozgniatać w misce. Miski mamy tutaj, jakby ktoś u nas był i chciałby wiedzieć, gdzie są miski, no to są tutaj właśnie. Bierzemy dużą miskę. Moi drodzy, opowiedzcie mi, co tam u was, bo mnie tu w sumie bardzo dawno nie było. Co jest bardzo smutne, bo jak patrzę na swoje życie, to te momenty, kiedy nagrywałam filmy, kojarzą mi się z, z dobrymi czasami, a te momenty, gdy nie nagrywam, kojarzą mi się źle. Więc morał jest z tego taki, że muszę nagrywać filmy, żeby być szczęśliwa. Ale mamy tyle bananów i teraz będziemy to rozgniatać widelcem. Odkryłam też ostatnio, że jak sprząta się na bieżąco przy gotowaniu, to gotowanie jest dużo bardziej przyjemne. Ogólnie wymyśliłam sobie ostatnio, że chcę robić zdjęcia aparatem analogowym. Nie wiem, czy to dlatego, że teraz to jest modne. Pewnie tak. Kurde, wydaje mi się, że ja po prostu biegnę za trendami, tak jak wszyscy i jestem po prostu taka jak wszyscy. No ale po prostu pojawił mi się taki gość na YouTubie, który mega mnie zainspirował i dosłownie następnego dnia pojechałam na dwa bazary w Warszawie. Jeden bazar Olimpia, a drugi bazar na Kole. Dość daleko ode mnie. No i kupiłam aparaciki. Może w ogóle wam je pokażę teraz. Najpierw kupiłam ten aparat na bazarze na Kole. Kosztował pięćdziesiąt złotych. Szykowałam się w ogóle na ponad sto. No i jak, jak powiedział pan, że pięćdziesiąt, no to super. Wchodzą tu takie śmieszne, malutkie baterie. Mogę wam pokazać. O takie. Pierwszy raz w ogóle na oczy widziałam takie baterie. Ale okej. Musiałam oczywiście je kupić i o dziwo działał ten aparat. Tylko wydaje mi się, że on wymaga jakiegoś czyszczenia, bo czasami jakby migawka mega długo chodzi. No i problem jest. No znaczy, nie wiem, czy jest problem, bo na razie kupiłam film i dzisiaj poszłam go wywołać i jutro będą efekty. O, jeśli będą fajne zdjęcia, to w sumie mogę tutaj wkleić. Super pomysł.
Także to jest jeden mój zakup. Nie wiem, co o nim myśleć, ale okej. To jest w ogóle Canon E O S trzysta. A mój drugi zakup to już na tym drugim. Przepraszam, tamten był na bazarze Olimpia, a ten na bazarze na Kole. I ten to już w ogóle na ostatnią chwilę. Ja już dosłownie czekałam na przystanku na autobus i nagle patrzę, a może ten pan ma coś tam. I z tego jestem dużo bardziej zadowolona, chociaż jeszcze nie widziałam zdjęć, jakie wyszły. O, tak się go uruchamia. Tutaj są różne tryby. Auto, auto z oczami, lampa, bez lampy, noc, auto samowyzwalacz, samowyzwalacz z lampą i samowyzwalacz bez lampy. I jeszcze samowyzwalacz yy, po ciemku, więc super. Z tego jestem dużo bardziej zadowolona. Jest taki mega wakacyjny, wystarczy go wyciągnąć i cyknąć zdjęcie. A ten nie dość, że się zacina, to jeszcze trzeba sfokusować, jeszcze trzeba ustawić. No to jest niby piękno, piękno fotografii. No i właśnie ja pomyślałam, nie, no ja, ja w to idę, w tą fotografię analogową, to jest to. Tak się prezentuje banan. Patrzcie, można zoomować. Ale super. Myślę, że do chlebka wypadałoby dodać mąki. Tutaj mam taką zwykłą mąkę tortową. Dzisiaj robię wszystko na oko, zobaczymy jak wyjdzie. Pewnie będzie zakalec, ale cóż. Mąka już jest, może teraz jajka. Myślę, że dodam dwa jajka. Jedno jajko. Oglądaliście Sztukę Pięknego Życia? Tam ta główna aktorka nie wbijała jajka prosto do miski, tylko wbijała najpierw do, do pustej miski, a później z tej pustej miski przelewała już do tej całej mieszaniny, bo według niej łatwiej się wyławia skorupki z samych jajek. No i to jest bardzo mądre w sumie, ale z drugiej strony po co brudzić kolejną miskę? Ale z trzeciej strony to nie jest jakieś wielkie brudzenie, wystarczy później tą miskę opłukać, co nie? Tak w ogóle wczoraj zamówiliśmy pizzę na obiad. Wiecie co dodam? Dodam dużo cynamonu. I w ogóle w międzyczasie muszę nagrzać piekarnik. Jak myślicie, na ile nagrzać? Chyba standardowo tak sto osiemdziesiąt, co? Trochę to wymieszajmy. Hmm, może dodam trochę proszku do pieczenia jeszcze. Tak to się prezentuje. Nie wiem, czy też tak robicie, ale zamoczę ten papier w wodzie i wtedy on tak się fajnie gniecie. Można go tak fajnie dopasować do formy. O, to jest normalnie ten papier. Czy to jest ładnie dopasowane? No, powiedzmy. Potrzebuję jeszcze jakiegoś tłuszczu. Nie mam niestety masła, ale mam olej zwykły. Doleję go. Rzepakowy. Też na oko.
Pozdro. Dodam jeszcze trochę płatków owsianych, żeby było coś wow. Pomyślałam, że dorzucę jeszcze trochę granoli. To jest w ogóle moja ulubiona granola z Biedronki. Myślę, że konsystencja jest już ok. Przełożę teraz to do formy. W ogóle nie wyobrażam sobie przekładania takich rzeczy do formy bez silikonowej szpatułki. Nie wiem, czy coś tu będzie widać. W ogóle dzisiaj w pracy odprawiałam Marcysię z ekipy Friza. Leciała z braćmi do Madrytu i powiem wam, że jest naprawdę miłą osobą. Wrzucę jeszcze tutaj trochę mieszanki orzechów. Głosujemy, jakie orzechy są najlepsze, bo moim zdaniem to są orzechy nerkowca. Żeby jeszcze było trochę bardziej słodko, to dam daktyle. W ogóle nagram wam też test smaku Kuby, jak wróci z pracy, więc czekajcie do końca. Tak się prezentuje. Moim zdaniem mega smakowicie. Teraz wrzucamy go do piekarnika. Rośnij chlebku piękny, mój najpiękniejszy na świecie. Uff. Teraz tylko czekać. Dobra, myślę, że możemy zrobić test patyczka. Jeśli znajdę tu jakiś patyczek. Hmm, chyba będzie ciężko. Bardzo ładnie pachnie banankami. Hmm. Oj, już jest dobre. Nie zapiekło się jakoś mega bardzo, ale myślę, że jest spoko. Tak wygląda. W ogóle chyba wyszło bardzo mi gęste to ciasto, bo zazwyczaj te rzeczy, które kładę na cieście, one się zanurzają w środku. A teraz patrzę, że nic się nie zanurzyło. Mm.
Manchester City właśnie strzelił gola. Ty już jadłaś?
Nie.
A co za migdały? Widzieliśmy?
Mhm. Niezły zakalec, co?
Bardzo dobra.
Bardzo dobre. To bez przepisu. Myślę, że to jest najlepszy chlebek bananowy, jaki zrobiłam do tej pory w swoim życiu. Trzy banany to bardzo dużo.
No, do widzenia.
Do widzenia się, pagania.